Jest mnóstwo uczelni, jednak moja uczelnia musi zapewnić. Moja uczelnia musi zapewnić mi ciekawe wykłady. Moja uczelnia musi zapewnić mi stypendia i staże. Moja uczelnia musi zapewnić mi dobre wykształcenie. Moja uczelnia musi mieć duży wybór informacji. Moja uczelnia musi zapewnić mi rozrywkę. Moja uczelnia musi zapewnić mi prawdziwych przyjaciół. Moja uczelnia musi zapewnić mi szansę na zdrowie i relaks. Przede wszystkim muszę lubić swoją uczelnię. Dlatego wybrałem Państwową Wyższą Szkołę Zawodową we Włocławku, która oferuje sześć kierunków, piętnaście specjalności, jedenaście specjalizacji.